Czołgiem. Witam Was serdecznie, Poszukiwacz Gustlik z tej strony. Wracam po y, krótkiej przerwie. Coś tam będziemy nagrywać sobie. Dzisiaj taki odcinek techniczny, y, bo tam wiele osób mi pisało na priv, że y, fajnie się to ogląda. Także ja to jak najbardziej dla Was y, uczynię. Akurat jest taka potrzeba, bo mój detektor jest w stanie opłakanym. Malowałem go ostatnio tymi moimi farbami do malowania broni, no i niestety to zeszło. Nie wszystko, ale jest nieładny. <laughs> Także e, odcinek będzie poświęcony właśnie malowaniu na nowo detektora. E, I taka nowość. E, Zakupiłem sobie kamerkę właśnie GoPro, żeby ta jakość filmu już była lepsza, e, tego dźwięku e, oraz żeby więcej nagrywać po prostu, bo nie za każdym razem ten nieszczęsny telefon e, jest jak wyciągnąć. Także w tym odcinku zapraszam na malowanie detektora part dwa. Oczywiście muszę się kapeczkę ubrać, bo e, jakby w garażu mam, o, coś tam upadło, pięć i pół stopnia. Także kapkę zimno, a detektor wygląda właśnie tak. Tragedia. Po ostatnim poszukiwaniu w ogóle nie był ogarnięty. Także zabieramy się za czyszczenie i malowanie. Także z tego przygotowania do malowania e, zrobię Wam timelapsa, żebyście widzieli, jak to wszystko szybko trwa. Ja już w odpowiedniej kapocie z takim soczystym futerkiem. Jak wiecie, co to za kurtka, piszcie w komentarzach. Zabieram się do roboty.
Jak mówi klasyk, daj temu kurwa chwilę poleżeć. Także detektor wstępnie oczyszczony prezentuje się tak, jak prezentował się wcześniej. Gdzieś tam jeszcze jakieś syfki są, zaraz to ogarniemy. Eee, został obmyty w części. Widzicie, bo to są takie od składania po prostu się to wszystko wzięło i wytarło. Tutaj od kabla wszystko jest starte i zaczęło mnie to, musisz tak latać, i zaczęło mnie to denerwować troszeczkę. Tu gdzieś niedomalowane było, bo nie wiem, chyba urosłem i wcześniej miałem jakoś detektor inaczej skalibrowany pod siebie, a teraz muszę go mieć wyżej. Tutaj gdzieś się starło, także będziemy to... O, tu jest najgorzej. Wezmę to, pomaluję w jeden kolor, na jaki to jeszcze nie wiem. Zaraz się nad tym zastanowię. Wezmę to jeszcze, odtłuszczę elegancko i kolor nie wiem, zrobię jeden, nie chce mi się już bawić w ozdabianie, w cudowanie, maskowanie, tak jak broni, tylko wezmę go w jeden kolor, rzucę, bo tym detektorem się rzuca, cuduje, ściera się wszystko cały czas, więc nie ma sensu się nad tym spuszczać. A czarny mi się nie podoba. Także działamy dalej. Jeszcze w międzyczasie sobie kupiłem u Sapera na sklepie Underground Passion, na którego serdecznie zapraszam do zakupów, Nasadkę, nakładkę, przykrętkę, czy jak to się tam zwie, na pinpointera, na mojego X P K, który też jest w opłakanym stanie, ale tą nasadkę magnetyczną na koniec sobie kupiłem. Właśnie o niej zapomniałem. Idę do domu po nią. I jeszcze tam parę rzeczy sobie kupiłem, tylko nie jestem w stanie wam tego nagrać, bo niestety zeżarłem. Ale pokażę wam, <laughs> co kupiłem.
Jest torebeczka Underground Passion. I właśnie ten uchwyt magnetyczny, zaraz Wam to pokażę, jak zamontuję sobie tam w międzyczasie. I wjechał jeszcze Edredy. Tu mam kurczak w sosie pieczarkowym z kaszą gryczaną. Jadłem już y, parę y, sztuk tego. To znaczy tego jeszcze nie jadłem, ale y, te inne nowości jadłem. Właśnie z kaszą, z, y, tam było chili concorde, y, z ryżem, wołowina. Kurde, powiem Wam, że naprawdę wymiata, nie? Bardzo fajna rzecz. Jak się nie chce tam gotować dodatkowo właśnie kaszy czy ryżu. Tu mamy wszystko. Puszka jest dość duża do zagotowania w jakimś małym pojemniczku, ale mamy już wszystko. I naprawdę jest to bardzo syte, bo ja nie jestem w stanie zjeść całego. Raz zjadłem właśnie te, tą wołowinę. Tam nie pamiętam już, w czym to było, ale wołowinkę jadłem. Tu jest czterysta gram i nie <laughs> byłem w stanie zjeść tego wszystkiego, ale wepchałem i potem zdychałem pół dnia. Także dzisiaj jadłem właśnie chili concorde z, z ryżem brązowym i całe, całości nie zjadłem. Także została mi, został mi ten kurczak. Jeszcze oczywiście wlepeczka wjechała. I tych rzeczy sobie tam troszeczkę zakupiłem. Kupowałem tego, nie wiem czy to wyostrzy, jerky papryka ostre, suszona wołowina, ale bardzo fajna. I ten Bilton Classic też jest, powiem Wam, sztosik. Także zabieram wkładkę, nakładkę, wykładkę i lecę to montować. Także się za chwileczkę zajmiemy pinpointerem, a teraz działamy z wykrywaczem.
Po pierwszym malowaniu wygląda tak. Jest teraz pomalowany na piaskowo cały. I chyba go tak zostawię. Chyba sobie go tak zostawię. Jeszcze zaraz drugą warstwę nałożę. I myślę, że będzie spoko. Poczekam chwilę, niech wyschnie. I sobie zrobię takiego piaskowego. Albo jak mnie poniesie, to jeszcze jest zielony. A pewnie mnie poniesie. Na razie zajmijmy się pinpointerem. Dobra. Mamy kupioną końcóweczkę yy, z magnesikiem i z cyckiem do Mi cztery. Magnes bardzo fajny, bo próbowałem podnieść yy, puszkę, tą, którą wam przed chwilą pokazywałem, z żarciem i ją normalnie podnosi. Także jest magnesik bardzo fajny, bardzo yy, mocny przede wszystkim, nie? Nie wiem, co wam tu podnieść. No. O, może mam taką rułę, no gdzieś z kilogram waży. Może nawet nie, no ale, ale jest ciężka. Zobaczcie. Jak się ruszy, to upadnie, nie? Ale, ale trzyma. Czuję, że trzyma bardzo dobrze. Także jest naprawdę super rzecz na wyciąganie rzeczy właśnie metalowych z dołka. Także biorę pinpointera i zmieniamy to. Jeszcze moment, jeszcze chwila i już jest. Mamy. Boże, jaka brudna. Nikt o nią nie dba. Także rozkręcamy górę. Kto to tak zakręcił?
O kurde, o, idzie. Także nakręteczka stara odchodzi do lamusa, wjeżdża nowa nakrętka. Czy pasuje? Chyba nie. Pasuje. Nie pasuje. <laughs> Źle wkręciłem. Jeszcze raz. Cyk, myk, pyk. Jak się ją dopierdoli, to pasuje elegancko. I teraz mamy taką marcheweczkę z magnesem neodymowym. I można sobie wyszukujemy. Jest metal. Wyciągamy sobie go. Nie musimy cudować i kombinować. Także ja to sobie zapinam do swojego oporządzenia. I kładziemy drugą warstwę. I fantazja ponosi. Bierzemy kolory i czaskamy go tak jak leci. I finalnie wygląda tak. Jakiś taki pociapany. Ale zakryte są wszystkie te starcia, które były. Spoko to wygląda. Jak dla mnie. No trzeba te taśmy pociągać, no jest, wszystko jest świeże. Ale, ale jak wyschnie, to będzie klasa. Zawsze to coś innego niż czarny. Także w tym odcinku to tyle. Detektor zrobiony. Jest wymalowany elegancko. Ewentualne poprawki nadejdą jutro, bo jeszcze tutaj troszeczkę się świeci. A nie chce mi się czekać, aż wyschnie, bo jeszcze bym troszeczkę tam dorobił. Pinpointer elegancko zamontowany. Także będziemy działać na poszukiwaniach, albo na zaproszenia aktualnie, albo na poszukiwaniach z, z moim stowarzyszeniem.
W którym jestem, Stowarzyszenie Szaniec. Także będziemy się widzieć, myślę, niebawem. Chociaż też myślę, żeby zrobić jakieś tam swoje zgody nowe. Mam parę miejsc, które chciałbym zaatakować, no ale jakoś nie mam weny, żeby się tym zająć. <laughs> Także w tym odcinku to tyle. E, Odcinek techniczny. Zapraszam na kolejne odcinki. Zachęcam też do mm, subskrypcji mojego kanału na YouTube oraz Instagrama i Facebooka. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.